Cześć wszystkim, siemanko. Tak dzisiaj na spontana. Znowu będzie dodatkowy odcinek, nieplanowany, a mianowicie będzie, yy, jak to mówią, dwie pieczenie na jednym ogniu. Do czego zmierzam? Jest do zrobienia robota. Tutaj były wymieniane słupy na polu, jednym, który tutaj yy, jest na gospodarstwie, i sobie tutaj taką dróżkę zrobili. Jak widać, w okresie tutaj, nie wiem co to był, styczeń, styczeń, bo to były mrozy. Na jesień tutaj orałem, jak widać, no ale trzeba zrobić porządek, bo tutaj przyjdą buraki. No i będzie okazja wytestować, moi kochani, tego oto bezorkowca z klasikiem. Wiem, ciężarek by się przydał, no ale już specjalnie nie zakładałem, bo aktualnie ciągnik jest z agregatem, stał. Także na to, na te trochę mówię, zobacz jak sobie poradzi bez. Damy do góry, sobie zobaczycie, jak to się prezentuje. Johnny z tym sprzęcikiem troszeczkę chodził, ale, ale niedużo, bo tutaj jednak zapotrzebowanie te dwieście koni musi być, żeby ta robota w pełni szła, tak jak zaleca producent. Zakładałem do John Deere'a osiemset kilo naprzód plus ten bezorkowiec, to potrafiło, potrafiło miejscami przodek na dziurach podbijać i to dość, dość mocno. Macie takie odrzutniki kątowe, zależy jak tutaj pasuje łapa. Też były łapy wymieniane, naspawywane. Tutaj troszeczkę takie podorabiane, żeby się szybko nie, nie zjeżdżał przód. Zobaczymy, jak tutaj będzie to wyglądać. Tutaj macie regulację, jak yy, yy, ile ma zachodzić poza, poza sprzęt. Zaraz wam to pokażę. Tylko nie wiem, czy jedną ręką to się chyba nie uda nagrać, bo to cały czas zastojałe, tyle czasu. To chyba chodzi, żeby bruzda się nie usypywała co przejazd. O, tak. Nawet sobie można jeszcze kawałek na trzecią regulację zrobić. Ale tu już do transportu trzeba pamiętać, żeby to składać, bo widzicie, ile wystaje. Ta maszyna ogólnie jest trzymetrowa. Talerze robią bardzo robotę. Był jeden rok, co wał odjęliśmy, John, John Deere'em było robione i tylko na przodzie plus talerze trzeba było sobie na pompie ustawić, mało wiele, i tak sobie radziliśmy. Waga tego sprzętu ciężko mi powiedzieć. Nie, jest tabliczka, jest tabliczka, ale nie ma pokazane yy, masy. Ale myślę, że ponad dwie tony to na pewno. Dwie i pół może, ciężko powiedzieć.
Jak to mówią, spontane są najlepsze co do nagrywek. Sami widzicie, że tutaj farba nawet jeszcze dobrze nie zeszła. Ale miejmy nadzieję, że trochę roboty będzie na ten sprzęcik, bo naprawdę robotę robił. Szczególnie wał. A jak to wyjdzie w praktyce, zaraz sobie zobaczymy. Szkoda, że nie ma tutaj drugiej osoby do nagrywania, to tylko z pozycji operatora będzie widać coś więcej. Pierwsze testy zaczynamy. Idzie, kurde, jak przecinak, nie ma co gadać. Myślałem, że będzie może tam się coś pieprzyć, bo mokrawo, ale idzie. Sami widzicie, jaką robotę robi, jak na stole. A wiadomo, burak nie lubi, kurczę, yy, brył. Nie ma co się oszukiwać. Ale to fajnie idzie, naprawdę. Z ciężarkiem to w ogóle była bajka całkiem. Ale nie buksuje za mocno, myślałem, że będzie gorzej. Nie myślałem, że się uda testy tego sprzętu nagrać tak szybko. Sobie przejedziemy w jedną, z powrotem okrakiem. Wtedy można przez środek poprawić w razie konieczności. Pięknie sobie płynie, kurczę, z tą maszyną. Teraz to jo. Dyszka na godzinę. A kotłuje tą ziemię. Sami widzicie, sobie na koniec wyjdziemy. Pokażę wam, jak wygląda efekt końcowy. Szkoda, że ciężarku miejscami nie ma. Mi się przydał dla balastu, no ale pal sześć, jest jak jest. Fajnie idzie, naprawdę robi robotę. Nie ma co gadać. Szkoda, że tą ziemię ubili, no ale co zrobić, trzeba sobie radzić. Wiadomo, teraz nikt nie wiedzie pługiem i nie będzie bryłu wyciągał na wiosnę, bo to nie o to chodzi. Dobra, stop. Tak jeszcze mi się teraz przypomniało, tutaj widz yy, zadał pytanie, jak ten joystick się obsługuje odnośnie zadania. To już tłumaczę. Sobie bierzemy na neutral, jak się go steruje tutaj dokładnie. Neutral, wciskamy modę i teraz guzik do przodu, gaz, to już nam ciągnik jedzie do przodu. Guzik do tyłu, ciągnik jedzie do tyłu.
Na joysticku guzik do przodu i przytrzymując ruch do przodu, ciągnik jedzie do przodu. Dajemy do tyłu stopniowo, ciągnik będzie nam zwalniał. Wciskamy pomarańczowy guzik, ciągnik jedzie do tyłu, tylko że tutaj trzeba pamiętać, że dźwignia do przodu, to on będzie jechał coraz szybciej do tyłu. To się na początku myli, ale z czasem się człowiek przyzwyczai. Także o, im będziemy trzymać, tym ciągnik zwolni. Guzik do przodu. A jak chcemy po prostu, żeby było tradycyjnie, czyli rewers przód tył, wyłączamy modę i teraz już ciągnik nie będzie reagował na nic i możemy mieć tradycyjnie. piętnaście minut, pole obtańcowane. Także moi drodzy, sobie możecie zobaczyć, jaką robotę robi ten bezorkowiec. Ja to nie pierwszy raz tym sprzętem robiłem, to ja wiem, co potrafi. No ale tutaj były naprawdę warunki ciężkie i tu były zbite pole w tym miejscu, jak diabli. I sobie tutaj perfekto sprzęt poradził radę. Poradził, dał se radę, co tu dużo gadać. I to dość mocno było robione głęboko, z trzydzieści na pewno, jak nie lepiej. Nie mierzyłem, nie będę gadał, ale pięknie sobie radzi ten zestaw. Do góry. No ciężarek by się przydał, nie ma co ukrywać. Na pewno lepsza trakcja by była. Ale i tak mimo tego sobie świetnie radził. Jedyny minus jest diabelstwo długie, strasznie zachodzi jak się jedzie. Przy skręcie przykładowo, no to jest porażka. A tak to jest naprawdę bajka. Dobra moi kochani, tutaj dzisiaj będzie taki dodatek dla was. Dodatek. Przy okazji test ciągnika z bezorkowcem, bo jeszcze nigdy nie był podpinany, ale sobie tutaj poradził śpiewająco. Bardzo zadowolony jestem yy, tutaj z tej roboty, jaka została wykonana. Nie ma co gadać, bo jest głęboko ruszone, nie jest pole zbite i nie ma brył na wierzchu. Także same plusy. Jakby ktoś się zastanawiał, to naprawdę maszyna godna polecenia odnośnie tego bezorkowca. Nie chcę tutaj zachwalać, Bóg wie jak, ale z odpowiednim tutaj yy, ciągnikiem, żeby te dwieście koni chociaż było, no dwieście, no sto osiemdziesiąt myślę też będzie spoko. John Deere sobie dawał radę, no ale też tutaj duża kwestia o to, żeby utrzymać prędkość, jaką się jedzie, bo to też musi ładnie kotłować, talerze i, i wał robotę musi zrobić, bo jak będzie szło za wolno, to już nie będzie tak efektywna robota, jak powinna być. Macie takie zabezpieczenia tutaj na sprężynach. Trochę niżej opuszczę.
Na sprężynach takie zabezpieczenia. Tutaj jest regulacja głębokości. Jest tych kalamitek troszeczkę do smarowania. Akurat, no ale to nie jest problem. Jak się na bieżąco smaruje. O, widzicie, jak, to se, jak się prezentuje. Ciągnik jest też spory, a, a ten bezorkowiec jest naprawdę duży. No i co? Będziemy się żegnać. Jak się podobało, zostaw łapkę. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję, że jesteście na kanale. Tutaj motywuję człowieka do tego, żeby dalej sobie nagrywać perypetie w gospodarstwie, w którym pracuję. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam!